Słuchajcie, w życiu jest wiele sytuacji, które kończą związki. Ludzie się zdradzają, ludzie się oszukują, ludzie się okradają, ludzie się porzucają dla innych ludzi. Natomiast najgłupszą możliwą tak naprawdę opcją jest rozstanie poprzez brak rozmowy, poprzez brak porozumienia. Słuchajcie, ja rozumiem, że my jesteśmy czasami uparci. Ja rozumiem, że my naprawdę chcemy udowodnić komuś, że mamy rację. Natomiast czy warto dlatego poświęcać prawdopodobnie miłość twojego życia? Wiecie, ile ludzi żałuje swoich decyzji, kiedy podjęło walkę o swoją rację, gdzie tak naprawdę mogło odpuścić. I obrażając drugą osobę, straciło miłość, za którą potem tęskniło się całe życie? Wiecie, ile ludzi popełnia w życiu takie błędy? A potem nie da się tego naprawić. Czasami ten partner znajduje sobie już kogoś innego. Poznaje inną miłość. Dlatego pamiętaj, miłość jest piękna, bo wiąże na całe życie. Ale to od ciebie zależy, czy przejdziesz tą drogę do tej prawdziwej miłości. Także nie kieruj się dumą, kieruj się sercem. I przede wszystkim naucz się wybaczać.